Dzisiaj wraz z Agatką przetestujemy nowy szampon Schauma, Krem i olejek. To intensywny kremowy szampon, który zgodnie z obietnicą producenta wygładza włókna włosa i zapobiega rozdwajaniu się końcówek. Agata ma bardzo długie włosy, a także suche i skłonne do plątania. Zobaczymy, jak z tymi problemami poradzi sobie nowy szampon. Szampon ma bardzo przyjemny zapach, a także gęstą, kremową konsystencję. Szampon wspaniale się pieni, ale jako że nie jest to szampon dla dzieci, no, może szczypać w oczy, dlatego musimy bardzo uważać. Po bardzo przyjemnym myciu głowy czas na mniej przyjemną część, czyli suszenie i rozczesywanie. Niestety włosy plączą się bardzo mocno. Szampon nie zawiera w swoim składzie odżywki. No, przydałoby się użyć właściwie odżywki tej samej serii, ale nie dysponujemy nią, więc będziemy musiały wspomóc się chociaż odrobinę jedwabiem w płynie, aby udało się rozczesać bardzo splątane włosy Agaty. Włosy Agaty po rozczesaniu są gładkie, miękkie i wydaje mi się, że zdecydowanie bardziej odżywione.